Tak wygląda sytuacja, że z tyłu wyjąłem trapy, podhaliftowałem do góry, wróciłem na przód, z jednej i z drugiej strony. Tu już leżą pod kołami, przez samochód praktycznie na równo. Także zobaczymy, czy uda się zaraz wyjechać. Tylko skończę tutaj haliftować i się okaże, czy wyjedzie. Także, jak było widać, bez zakręcenia kołami wyjechał, czyli po prostu błędnie zrobiłem dodatkowo mu jeszcze pod górkę tył, teraz po prostu trzeba zawsze podnosić to, co jest niżej w gruncie. Dobra, tam jeszcze mam taki ten swój paskownik, profil, także muszę go ten wytargać. Przód, nie ucierpiał. Wszystko ok, testy opon w terenie, jak widać grube. <laughs> I to tam parę metrów od domu, że tak powiem szczerze. Dobra, lecimy później coś. I już na bazie. Trochę się upaćkał, ale cóż to dla niego. Jutro lecimy na grubsze testy jutro, także się okaże, co te trepadorki 30 cali dają w terenie.